STS. Wspieramy polski sport.
No i jak zawsze na początek, niedziela, trzeci dzień lutego, bo to już jest taki trademark, jak się śmieje Tadeusz. Tadeusz, zasypało nas dzisiaj.
No, nas szczególnie tu skocznie, bo tam gdzie my mieszkamy to jeszcze tak troszkę deszczowo, troszkę mokro, ale tutaj jest naprawdę no prawdziwe takie last Christmas, tak jak to mówi Adam Małysz.
Last Christmas. Tak to wyjada Małysz, który uwielbia takie warunki zimowe. Co czeka nas dzisiaj? Ano to samo co od dwóch dni tak naprawdę. Przeżywamy tutaj Dzień Świstaka. I to dosłownie, bo wszystko co do sekundy odbywa się tak samo.
No właśnie, o tej samej porze wyruszyliśmy z hotelu, spotkaliśmy ten sam autobus w tym samym miejscu, dostaliśmy to samo miejsce parkingowe, spotkaliśmy tych samych ludzi wypakowujących się z aut, więc naprawdę tak to wygląda troszeczkę.
No i tak jak od dwóch dni, 14:45 początek kwalifikacji, mamy nadzieję. O 16:00 zawody, na liście startowej kwalifikacji 59 skoczków, w tym 6 Polaków. No i mamy nadzieję, że tym razem szóstka przebrnie kwalifikacji, bo ostatnio Stefan Hula i Paweł Wąsek mieli problemy z tym.
No właśnie, zwłaszcza ten Stefan Hula musi w końcu przebrnąć, bo to jest naprawdę już, no jak może taki doświadczony zawodnik nie móc się zakwalifikować po raz trzeci do konkursu? No bo wiadomo, Paweł Wąsek to debiutant, więc jakieś usprawiedliwienie ma, ale na Stefcia Hulę to dzisiaj liczymy.
Liczymy na Stefcia Hulę, liczymy na Pawła Wąska, no i liczymy na każdego z osobna, czyli Jakuba Wolnego, Piotra Żyłę, Dawida Kubackiego, no i Kamila Stocha, który twierdzi, że wczoraj znalazł sposób, znalazł przepis na to, żeby latać prosto, żeby nie przekrzywiało jego sylwetki w locie. No i w tej drugiej serii faktycznie to wyglądało już tak, jak chyba oczekujemy powoli.
No tak, wyglądało bardzo dobrze, gdyby warunki były troszkę lepsze, to Kamil mógłby naprawdę odlecieć. Myślę, że no podobnie jak ta najlepsza dwójka, trójka. Naprawdę szkoda, że troszkę później nie skakał, no ale to z kolei było wynikiem słabego pierwszego skoku, więc no liczymy, że nasi dzisiaj wszyscy się poprawią, zwłaszcza że Piotrek nie zajmie czwartego miejsca. <laughs> No a przynajmniej drugie, trzecie. No a Kamil w końcu się odblokuje i zajmie miejsce na najwyższym stopniu podium.
No i my się już pożegnamy, bo czeka nas jeszcze kontrola, czy przypadkiem nie wnosimy jakichś materiałów wybuchowych na skocznie. Nie wnosimy, prawda?
No ostatnio nie wnosiliśmy, ale nigdy nie wiadomo.
Nigdy nie wiadomo. Nie no, oczywiście żartujemy, także 14:45 początek kwalifikacji w Oberstdorfie.
Może jakiś rzut tutaj, może zostanę
A tak wygląda wejście na skocznię.
wejście.
Gdzieś tam w tle sobie powoli się wszystko rozgrzewa. No i tak wygląda sytuacja na skoczni HS235. Wszystko jest przepięknie, baśniowo pobielone. Na skoczni od rana kursuje ratrak, stara się ubijać nadmiar śniegu. No i na razie wygląda to naprawdę bardzo dobrze i bardzo obiecująco. Troszeczkę wieje, ale podobnie było wczoraj na godzinę przed kwalifikacjami. Więc zachowujemy tutaj pełen optymizm.
A organizatorzy walczą z usuwaniem śniegu także dookoła zeskoku na trybunach, gdzie gromadzą się powoli pierwsi sympatycy skoków narciarskich, żądni wielkich sportowych emocji. Zeskok wygląda na naprawdę dobrze przygotowany pomimo trudnych warunków atmosferycznych. Na pewno będzie troszkę miękko, na pewno skoczkowie będą musieli bardziej uważać przy lądowaniu, ale Niemcy stanęli na wysokości zadania, widać nawet linię już teraz. No i 14:45 kwalifikacje i 16:00 zawody.